No dobrze, dobrze.
There, glow in the dark, but, um, um, no, no,
Masz o mnie fantazję? To była halucynacja. Miałem wstrząsienie mózgu, a mój skoczek tonął.
how did you represent survival? What you were doing?
Uratowałaś mi życie. Służę pomocą. Uwierz mi, posłużyłaś.
Was I naked?
Byłam naga? Częściowo. Sprawdź moje obliczenia.
Obojętnie.
Hologram jest strasznie energożerny. Do archiwum mamy dostęp ze zwykłych konsol, jednak zasłużyliście, by to zobaczyć.
Hello?
Witam. Wystarczy zadać pytanie. Przykładowo, doktor Weir do Centrum Kontroli. Wybaczcie. Już idę.
Ja mam tylko dwa.
Interfejs pomoże wam w poszukiwaniach. Jest bardzo protekcjonalny. Służył do nauki dzieci. Dziękuję.
Król dama dupek dycha siedem sześć pięć.
Witam. Szukamy planet w drodze mlecznej.
Króla damę.
Waala.